Wykresy przestawne są szczególnie użyteczne do analizowania danych sprzedaży. Mają tą ogromną przewagę nad zwykłymi wykresami, że nawet niewprawny użytkownik przygotowanego wykresu przestawnego może łatwo zmieniać jego konfigurację i korzystając z jednego wykresu może przeanalizować wiele różnych zakresów danych. W przykładzie pierwszym pewna hurtownia raz w miesiącu przygotowuje i rozsyła katalog produktów, na podstawie którego sklepy zamawiają towary. Hurtownia ta analizuje wyniki swojej sprzedaży w dwóch regionach: północ i południe. Każdy katalog ma 50 stron, na których oferowane są towary z trzech różnych kategorii: A, B i C. Następnie mamy kolumny ze sprzedażą oraz marżą. Na podstawie tych danych przygotujmy wykres przestawny. Stajemy gdziekolwiek w tabeli z danymi, przechodzimy na kartę wstawianie, gdzie wybieramy wykres przestawny, a następnie jeszcze raz wykres przestawny. W okienku utwórz wykres przestawny nic nie musimy zmieniać. Zakres danych jest rozpoznany właściwie i chcemy utworzyć wykres na nowym arkuszu. Wykres przestawny zawsze powstaje razem z tabelą przestawną, która pokazuje dane prezentowane na wykresie. Do wartości przenosimy sprzedaż i marżę, które będą podzielone na strony, a do filtrów przenosimy region i miesiąc. W przykładzie pierwszym nie będziemy używać kategorii. Teraz oś pionowa pokazuje wielkość sprzedaży, a marża będąca pomiędzy 0 a 1 jest równo przy osi poziomej. Wybieram serię wartości ze sprzedażą, klikam je prawym przyciskiem, a następnie wybieram formatuj serię danych. Zmieniam na oś pomocniczą, to chwilowo nie będzie potrzebne. Teraz wybieram drugą z serii, jest to marża i z karty wstawianie wybieram wykres liniowy. Mam w tym momencie marżę pokazaną na tej osi i sprzedaż na tej osi. Oczywiście sumowanie marży nie ma większego sensu, dlatego wybierzmy tylko jeden region i jeden miesiąc. Mogę teraz nieco rozszerzyć ten wykres. Jeżeli kliknę na dowolny z przycisków pól, uzyskam dostęp do opcji Ukryj wszystkie przyciski pól na wykresie. Teraz wykres trochę rozciągnę, przeniosę legendę pod spód Mogę też przenieść go pod dane z tabeli przestawnej i ukryć wszystkie te dane, pozostawiając jedynie filtry. Dodam tu może kolumnę, pozbędę się konturu wykresu, a także tego. Następnie z karty widok, stojąc poza wykresem, wyłączam linię siatki i tak przygotowany wykres może być śmiało używany także przez osoby niezbyt dobrze posługujące się wykresami przestawnymi. W drugim przykładzie chcielibyśmy do stron dodać informację także o kategorii, tak aby użytkownik wiedział, czy na tych stronach była oferta kategorii C, B, a może A. Wróćmy do danych. Tutaj połączymy informacje o stronach z kategorią. Zaczniemy od funkcji jeżeli. Aby strony były właściwie sortowane, przed wszystkimi stronami jednocyfrowymi musi znaleźć się 0. Czyli jeżeli ta wartość jest mniejsza od 10, połącz 0 i zawartość komórki D. W przeciwnym razie weź tylko komórkę D. W tym momencie uzyskałem dla liczb jednocyfrowych 0 i ta liczba dla dwucyfrowych nie ma zmian. Więcej kombinacji nie ma, ponieważ, tak jak mówiłem na początku, katalog ma tylko 50 stron. Teraz do tego dodamy jeszcze spację i połączymy to z kategorią. Nazwiemy to strona plus dodatkowe dane i utworzymy nowy wykres przestawny. Wstawianie, wykres przestawny, nowy arkusz, OK. I strona plus idzie do kategorii, marża, sprzedaż do wartości, strony już nie używamy, kategorii nie używamy, miesiąc do filtrów, podobnie jak region. W tym momencie prawie wszystkie kolejne operacje będą takie jak poprzednim razem, czyli zaczniemy od tego, następnie wykres liniowy, Trochę formatowania. Wybierzmy formatuj oś. Następnie etykiety. Określ jednostki interwału jako 1. Uzyskaliśmy to, o czym zależało, natomiast etykiety są nieczytelne, ponieważ zabierają zbyt dużo miejsca. To, co powinniśmy zrobić, to znów powrócić do formatuj oś i tutaj na karcie wyrównanie wybrać obróć cały tekst. W tym momencie już mamy to, o czym nam zależało. Przydałoby się jeszcze sformatować tą oś. Oczywiście nie możemy wybrać zwykłego formatowania, ponieważ przy pierwszej zmianie danych zostanie ono utracone. Klikamy dwukrotnie tutaj format liczby procentowe bez miejsc dziesiętnych, OK. I w ten sposób uzyskamy formatowanie odporne na zmiany w tabeli przestawnej. Wszystkie strony mają swoje numery, a także widać podział na kategorie. Tutaj była sprzedawana kategoria A, B i C od 25 strony do praktycznie końca katalogu, za wyjątkiem okładki. Uzyskaliśmy pożądany efekt.